Zobacz, jak się tam nazywa głośność jumpscarów.
Audio. Strach przed skokiem. What the f... Gra pojedyncza, usta. <laughs>
Rozdzielczo. Try, tryb okienny. <laughs> Zobacz od Lego. Tekst listowy.
Listowie.
Ja, ja grałem w tą grę z Sharikanem.
W W.
Kurde, mało co z tej gry pamiętam, ale wiem, że była bekowa, więc...
A W W.
A chciałem z nią jeszcze raz zagrać, więc no.
Bekowa jest. Przecież to, przecież to jest kurwa horror.
No jest to horror. Ja se zagram, ja se zagram Ettorem.
A ci obecny. To ja Nasimem.
<laughs> Dobra, panie.
Bo jako, że jestem starszy, włosy.
Skoro jesteś starszy, to powinieneś coś zrobić teraz, nie?
Cześć, dzień dobry, witamy was w Invitation to Fear.
Jesteśmy...
Pozostaw albo przygotowania. Co mam nacisnąć?
Daj, przy... <laughs> daj przygotowania.
Przygotowania.
Dobra, rozpocz...
Ready comp.
Rozpocz gr.
Nasim.
Dobra, mamy tutaj gamerulę.
O.
Pod spacją masz latarkę, nie możesz skakać, możesz kucać pod kontrolem jedynie.
Czekaj, latarka czym jest? Pod spacją latarka!
Tak, pod spacją latarkę masz.
What the fuck?
<laughs> Dobra, jakie mamy tutaj rule?
Rulesy. Pokaż mi, jakie są rulesy. Co jest? Witam! Moesz by zaskoczony. E tak nagle nas widzisz. Gdzie ja jestem? To naturalne pytanie, które Mona zada. To jest miejsce, w którym odbędzie się Sigra. Każdy, kto otrzyma zaproszenie, zostanie tu przyprowadzony. Teraz rozpocznie się specjalna gra, któr dla was przygotowałem. Najpierw, najpierw użyj klucza znajdującego się w pokoju, aby otworzy drzwi.
Dwa M.
Czeka na ciebie wspaniały wiat. Szczegółowe zasady znajduj si na następnej stronie.
No, e, chwy, chwy za broń i postaraj zniszczy pszklte psgi.
O god.
Jeśli zniszczysz <laughs> osiem pozgów, <laughs> wygrywasz.
Posgi!
Nie zapominaj, e, bieganie sprawia e twoje kroki zgoniejsze.
Aha.
Oczywiście, jeśli kucniesz, dźwig twoich kroków będzie mniejszy.
Okej.
O mój Boże, zamknij.
Okay. Za broń, następny.
Dobra, e, musimy chy...
Aha, okej. Czyli co? O, osiem posągów.
chy za broń i zniszczyć ps, osiem psygów.
No tu się biega, tu się krauczy.
Tu się crouchuje.
Dobra, ale...
E, prasę, e, prasa e oddzia, oddziaływa.
Otwieraj to. Zamknięte są.
E, to klucz. A, tu klucz.
Tu jest klucz! Otwieraj!
Plus jeden klucz.
Jest!
Drzwi odblokowane.
Jest.
Kozak.
I co teraz? Tutaj coś chodzi?
Tak, manekin ogółem.
Co mamy? Mamy iść razem? Mamy się rozdzielić?
E, najlepiej chyba chodzić razem, I guess, ewentualnie się rozdzielić. Mam plus jeden klucz.
Co to jest? Posąg! A, musisz wyposażyć, okej.
Musimy, musimy się wyposażyć w kilofy.
Musisz wyposażyć broń.
Wyposażyć broń?
Tak, wyposażyć broń. Zamykaj za sobą drzwi lepiej.
Jedyne co pamiętam tutaj, to jak widzisz manekina, to uciekaj, nawet gdy on się nie rusza.
No.
Takiego z czerwonymi oczami.
A, dobra, ty...
Nawet jak się nie rusza, ale mam... Ale gdzieś trzeba się ukryć wtedy?
Nie, po prostu uciekasz z pomieszczenia. Jak dobrze pamiętam, że to tak działało głupio, głupio strasznie. Z pomieszczenia.
Pomieszczenia? Ale on może po całej placówce nas gonić.
Tak, bo są chyba trzy manekiny, jeżeli się nie mylę, jeden, który roamuje, a drugi, który po prostu pojawia się zza rogów, a trzeci to nie wiem, jak działa.
O, nie, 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 nie. O, nie, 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 nie. <gasps>
O, to jest właśnie ten, który działa chyba jak sto siedemdziesiąt trzy, jeżeli się nie mylę.
W sensie, jak się nie patrzysz na niego.
Te.
Y -y.
Mam apteczkę. Jeden medkit.
Co, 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 co? O, czekaj. Chcę, aby i odnalazł. Jeśli już ju i znajdziesz, nie gap sinani. Pomyli ej i lubisz i zacznie si do ciebie dobiera. Po jakiemu to jest kuwa napisane?
Mmm. Tego co zrozumiałem, nie można się na nie patrzeć, bo się do ciebie zaczną dobierać.
Tak. Tak. O, co tu jest napisane?
Ale dobierać w jakim sensie?
Mm, rękoma. Ba.
Niebieską miksturę wziąłem i kolejny posąg.
Posąg. Dobra. Otwieraj. Y.
Oh, I don't fucking like it. Dobra, biegnę tu.
Ty no, ale... No, mamy się patrzeć na niego?
Nie.
Zniknął!
Where?
Zniknął, zniknął.
Where?
A!
Where?
No idźże!
No, zamknij te drzwi.
Gnojek zniknął. Tamten manekin. Baseball! Słyszę coś!
O, base... To ona biegnie.
Kasiek, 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 Kasiek.
Ona tu jest. M, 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 Max, Max!
Ona biegnie za tobą!
A, a, a!
Pobiegła za tobą!
B, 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 B. Ona Nie da się jej uderzyć baseballem.
Mogę ją uderzyć baseballem?
Ja wiesz, gdzie ja idę? Nie wiem, gdzie ja mam iść.
Nie wiem, ucieka, ona cię goni, ona cię goni.
Ona za mną biegnie!
O, tak, ona cię goni!
No, zaraz mi się sprint skończy!
Rozwalam posążek.
Drzwi są zamknięte.
O Jezus, ale to długo się niszczy.
Zamknij...
Mam nadzieję, że nie przyjdzie do mnie.
Koleżanko! No ona cały czas za mną skacze! Jak posrana. Zostaw mnie!
Jak jej uciec, kuźwa?
Nie wiem, kurwa.
Jezu, ile to trzeba bić baseballem w ten posąg?
Dobra, dobra, ja ją, ja ją zajmuję, ja ją cały czas zajmuję, ja ją, ma, ja ją mam na oku.
Mamy osiem zepsuć? Ja cały czas pizga. Słyszę coś.
Ona, to jest, to jest ona, ja, ja ją rabiam na schodach, nie?
Okej, okej. Dobra.
O, wkurzyła się.
No! Co ja mam?
Uciekam. Nie wiem, ja uciekam, ja uciekam.
Co to jest? Bute... Butelkę mam. Po co mam butelkę?
I don't fucking know.
Mogę wyjść? Ej. A! No i co ona mnie teraz...
Teraz ciebie goni?
Ona teraz będzie mnie gonić?
To chyba ta...
Zostaw mnie! Głupia mamo!
Jak mam... A, dobra. Niszczę.
Fucking hell. Jaka ona jest creepy. No mi się zaraz sprint skończy! Aaaa! Zostaw mnie, głupi manekin! No i, i kiedy ona straci zainteresowanie?
<laughs> Nie wiem. Do, jak zniszczę, możesz jej uciec. Zaraz to zniszczę.
Zaraz cię zniszczę.
Dobra, uciekaj, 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 uciekaj.
A!
Bo się zatrzymała.
Kolejny, kolejny manekin!
Czemu tu są potwierane drzwi?
No, no, no ona biegnie cały czas za... A nie! To jest ten, na którego się trzeba patrzeć. Jest! A... Co?
Czy, czy właśnie cię złapała?
Nie! Jezus Maria. I don't fuck...
Nie można zamykać za sobą drzwi, why? A dobra, można.
Jak można? A, kolejne manekiny, Jezus.
Kolejne manekiny, mam jakąś miksturę.
Co jest? A! Nie.
Dobra.
Nie! Nie! No fuck off!
Co, złapała cię?
No biegnie za mną cały czas to gówno!
<laughs> Polubiła cię!
No gdzie...
Ja, ja, ja gdzieś pobiegłem i ja szukam tych, tych całych gównianych posągów.
Kurda, no... Posąg jest u mnie tutaj.
Kurna, jest u ciebie. Hmm.
Posąg jest u mnie, ale tak...
Y, mam, mam posąg, mam posąg, mam posąg.
O, zatrzy... Za... Zatrzymała się, zatrzymała się. O, biegnie do ciebie chyba. Tak!
Fuck.
Pobiegła, pobiegła do ciebie, uważaj.
Na pewno?
Czemu to jest... Ta, no, ode mnie uciekła. Ja też biję w posąg teraz.
Dobra, mam, mam potka, który mnie przyspieszy, więc jak ją zauważę, to piję pota i spierdzielam.
Ja mam butelkę w ogóle, co mi daje butelka?
Butelka, ale taka jakaś buteleczka niebieska?
Nie, zielona butelka.
I don't know, jak ona wygląda. Jak piwo?
O fuck. Nie, wygląda jak zielona butelka. Co jest? Gdzie ona jest?
Drzwi są zamknięte.
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Gdzie ona... O, biegnie za mną, głupia babo!
Dobra, biegnie za tobą, dobra, dobra, to niszczę posąg.
Kurde, no biegnie cały czas za mną!
A czy ona jakoś skacze, czy po prostu biegnie?
Nie, no sobie tak chyca.
A, no to zaraz, zaraz znowu się zatrzyma.
O! Zatrzymała się!
Jeszcze tylko pięć posągów.
No ja widzę jednego, ale ona mi tutaj... O, czekaj, gdzie ona pobiegnie? Czy pobiegnie za mną? Nie, <laughs> pobiegła do ciebie!
Też widzę, też widzę taką butelkę. Dobra, biorę potka.
Pobiegła do ciebie!
Y, mam mam y, posąg i mam tego. Y, potka do mnie po, pobiegła na pewno.
Niszczę posąg. Nie wiem. Chyba biegnie do mnie.
Tak, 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 tak. O, wypiłem pota i spierdzielam.
Jest u ciebie?
Uh!
Biegniecie do mnie!
Biegnę w drugim kierunku. Potek.
Dobra. Czy ona by...
Teraz chyba do ciebie będzie biegła.
Czy ona będzie szybsie...
Uważaj.
Czy ona będzie szybciejsza?
I don't know.
Niebieska mikstura znalazłem.
Muszę wyposażyć broń. Niszczę posąg.
A!
Dobra, jest przy tobie.
A! Jakim kuźwa cudem?
Złapała cię?
Tak, zabiło mnie!
No ale nie, o, straci, straciłeś życie.
Za, ro... Za rogiem widziałem gnojka i mnie zabiło.
Dobra. Zabiłeś, leżysz? Jesteś martwy?
Nie, nie, no wstałem, ale jak uniknąć tego za rogiem?
Poszukaj, poszukaj tego za rogiem, nie patrz się na niego. O, o, o!
Aha.
Pipota, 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 ja pierdzielę, ona sprintuje w moim kierunku! Shit!
Co mi daje butelka?
Shit! Shit!
A, butelkę można rzucić.
Pupa, pe, pa, pe, pup.
Co jest? Dobra, nie, niebieska miksturka.
Nie wiem, używam niebieskiej miksturki, to przyspieszenie mi daje, dobra, niebieska miksturka.
Jak się obsrałem jej! Tak, niebieska miksturka daje ci przyspieszenie, czerwona miksturka daje ci mniejsze wykrycie. I jeszcze jest jedna, która daje ci szybsze niszczenie tych posągów.
Apteczka, apteczka, wezmę sobie.
Też mam, też mam drugą apteczkę.
Czy mogę się teraz medkitnąć?
Tak, tak, musisz, musisz stanąć w miejscu i się medkit, medkitnąć.
Okej, medkituję się.
Tylko uważaj.
No akurat mam na widoku drzwi, więc jak coś mi tu wejdzie, to... Co jest?
Ale ona jest szybka.
<gasps> O!
Biegnie?
Co tu się pojawiło? Dlaczego ten posąg? Dlaczego ten manekin się tu pojawił?
Uciekaj, uciekaj od niej.
Nie uleczyłem się do końca. No i co mam teraz zrobić?
I don't know, widzę posąg.
Super, ja też widziałem posąg.
I dwie apteczki w jednym miejscu.
Dobra, leczę się.
A ja niszczę.
<gasps>
<laughs> Cały czas ciebie goni. Ale to w sumie dobrze, bo ja się zajmuję niszczeniem posągów.
Super, fajnie. A!
<laughs>
Ona jest... O, dobra, stanęła. Zniszczyłeś posąg, dobra.
Tak, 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 tak. Jeszcze tylko dwa gdzieś musimy zniszczyć.
Dobra, dobra. Ajajaj. Nie muszę, ty biegniesz do mnie cały czas, głupia babo.
Nie wiem, chyba pobiegł teraz do...
No serio!
A, za tobą!
Nie! No biega cały czas za mną!
Kurde, drzwi są zamknięte. Klucza potrzebujemy.
Gonię się, ale super fajnie, nie no, super odcinek.
<laughs> Super odcinek z, z uciekania przed tą.
Biegam, biegam z nią po schodach. Biegam z nią po schodach, ona jest szybka, o kurde.
No jest teraz szybsza.
No zostaw mnie, pindo głupia!
<laughs>
A, za rogu się pojawił.
Zza rogu. Ale hej, będziemy mieć różne odcinki teraz.
Dobra, odzyskuję energię, odzyskuję energię. Od...
O, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu. No, no, no fucking shit.
No super, no, ona mnie goni cały czas. Jak mam jej uciec?
Ja mam dwie apteczki. Mogę ją spróbować przyjąć na siebie.
Oj, dupa, złapie mnie, złapie mnie, złapie mnie, złapie mnie, złapie mnie, złapie, złapie, złapie.
Biegnę, biegnę do ciebie. Macie?
Złapie, no zaraz mnie złapie!
Biegnę, biegnę, biegnę.
Aaaa! Aaaa! Stracę energię.
Wariat.
Dobra, po, po mnie, po mnie, po mnie, nie mam sprinta już.
N- nie gadaj.
Głupia, głupia!
O no nie gadaj.
Eee, pacnęła mnie, ale uleczyłem się, uleczyłem się, więc wstanę.
O!
No o właśnie. Dobra, i to sobie...
Pobiegła teraz do mnie, szmaciura jedna. Jak się obsrałem!
Cieszę się, że pobiegła do ciebie, bo wiem, gdzie jest...
No, daj mi się uleczyć, kobieto!
Wiem, gdzie jest kolejny posąg. Tylko muszę się tam...
No, ona mnie goni. Man, chyba zginę.
Nie zginiesz, będziesz miał jeszcze jedno życie.
Nie, już mnie raz złapała.
Aha.
Nie mogę się uleczyć.
<laughs> Ja też już raz złapała, więc zaraz też zginę.
Jak kucnę i się zacznę leczyć? Nie, ona tu biegnie. Ona tu biegnie, ona mi nie da spo... Nie, ja Max zginę zaraz.
<laughs> No jest szybka.
Nie, nie, nie!
<laughs> Umarę?
Umarę. Umarę. Biegnie do ciebie, uważaj.
Oh god.
Uważaj, dziadku. Zgaś latarkę, może to ją nie będzie przyciągało.
Czy ja nic nie...
<laughs> Jak to niszczy tym kijem baseballowym?
Wydaje, że ona za każdym tym zniszczeniem jest coraz szybsza.
No. No, na samym początku sobie tak kica, nie?
Dlatego warto te posągi zrobić na końcu.
Tak do końca.
Tylko do końca. A później wszystkie je naraz.
No tak, też tak myślę, jak cię złapię, to można tak zrobić.
B. B. B.
Ewentualnie może ci się uda wszystko zniszczyć.
B. Nie.
Poświęciłem się dla ciebie.
Nie uda mi się.
Dajesz, dziadku Maxie.
O, baseball.
O!
Nie, co jest?
Uciekaj, uciekaj stąd.
Baba.
O!
Mare!
<laughs> Umarę?
Mm. Zabawki marionetek.
O!
Co? Zostaw mnie!
Skończyliśmy na jej kolanach.
Ała! Zostaw mnie! S plus M. Hi. Jakie to jest głupie. Nie chcę być już starym dziadem, dawaj mi treja. Pamiętaj, rulesy to same, tak?
Rulesy te same są.
Dobra. Pamiętaj, nie rozwalaj ich od, od razu.
Do końca. Dobra, rozdzielamy się, tak będzie najlepiej.
No, chyba ta.
Mam apteczkę od razu. I jeden posąg.
Butelka, butelka służy, służy jako wabik chyba, wiesz? Bo można ją...
I sure?
Tak, no bo ją rzucam i ona się rozbija wtedy. Idę na dół tutaj.
Kurwa mać, nie wiem, gdzie ona jest. Mam papiery jakieś. Nic więcej w tym nie mam.
U, miksturka. U, kolejna.
Też bym chciał miksturkę.
Oj, posąg. O.
Mam rurę.
O, kluczyk dostałem, dobra. Do czego jest klucz? Nie wiem, do czego jest klucz. Do zamkniętych drzwi.
I don't know. Dobra, zniszczę tak mniej więcej do końca.
To jest kuźwa. Co jest? Słyszę ją.
Słyszysz ją, czy jest przy tobie? Dobra. Tak na samym skrawku końca zostawić, nie?
Ta, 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 ta.
Czekaj, a jeżeli anuluję? Dobra, to tak działa, dobra.
Tak, tak, jak anulujesz, to, to jest zapisane. Słyszę, jak napierdzielasz.
Czyli strategia jest nawet dobra. Raczej będzie dobra.
Słyszę, jak tam napierdzielasz. <laughs> Słyszę, jak napierdzielasz.
No kopię diaksy! Rurą.
O, tutaj staje się mniej zauważalny. Dobra, mam apteczkę w każdym razie. A!
Dobra, jest na końcówce. Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, ja pierdzielę.
No jest tu! Miałem być mniej wykry...
Stała za mną.
Miałem być mniej wykrywalny, a ona tu jest!
Sta... Stała za mną.
Aaaa! Kurna!
Co?
Głupia baba.
<laughs>
Ho, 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 hopsasa sobie.
Hopsasa. Ale jest wolna, to jest ważne.
Tak. Oh shit!
O, a nie, myślę, że widzę twoją latarkę.
Nara, po mnie, po mnie, po mnie!
Nie gadaj!
Ale ją robiłem!
Śmiech, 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 śmiech. Where? Where?
Nie wiem where, ona mnie goni cały czas.
I see her.
No miałem być, miałem być mniej wykrywalny i co?
Czy, czy ona przestała cię gonić?
Nie wiem. Broni nie mam!
Ale tak, chyba przestała cię gonić, bo jest przy mnie.
Rzuciłem butelkę i to nic nie dało, ja nie wiem.
Nie wiem, może rzucić w nią, jak cię goni.
<gasps>
Znowu śmiech słyszę, where?
Ja... Kur, dobra, mam baseball.
Where is she?
A! Fucking hell!
Chcę podejść i zniszczyć tak mniej więcej do końca ten posąg. No skąd ten śmiech?
Nie wiem skąd ten śmiech, ale kuba...
Dobra, ebać, nie, tym się zajmę może później.
Jedną pindę widziałem pod sufitem, a drugą za biurkiem.
O!
Jest creepy, no. A! No no biegnie teraz do mnie tu! Czekaj, czy ona hopsasa?
Biegnie?
Czy ja muszę zobaczyć, czy ona sobie hopsasa, czy nie? Nie! Biegnie! Nie hopsasa już.
Drzwi, drzwi zamknięte.
Ona nie hopsasa już.
O, cześć, Max!
A, to ty! Uciekaj stąd!
Aha, serio?
Uciekaj stąd! Ona nie, ona nie hopsasa już.
Czy ona pobiegnie za tobą?
To był... Nie wiem, tu był jeszcze posąg, idę go pizgnąć.
Dobra, to ja staję na czatach, ty go pizgnij.
Dobra. Ja będę widział.
Gdzie, gdzie dokładnie nas... A, pode mną, dobra.
Ale powiem ci szczerze, orobiłem ją dosłownie na milimetry, nie? O, słyszę ją.
Mm. Nie widzę jej. Może jest w twoim pomieszczeniu.
Nie? Dobra, jest na końcóweczce już.
Dobra.
Hi.
Hello.
Biegnie. A!
Tak, bie... Hopsasa se, hopsasa se.
Se hopsasa.
Se hopsasa za mną.
O, drugą apteczkę mam, fajnie.
Kurwa, biegnie za mną. Przestań za mną hopsasać, koleżanko.
Ty no, ona leży tu na ziemi jakaś.
No to odejdź, idź stamtąd, musi zniknąć.
Idę, idę, idę.
Ona za mną hopsasa cały czas, więc jeżeli masz jakieś te, to się tym zajmij.
Tak? Dobra. Dobra, idę.
Jest bardzo wolna, nawet nie sprintuje na chwilę obecną.
Idę pizgać, tak. O nie! Kurna, to był twój już spizgnięty!
Oj, oj!
Shit.
Ale dobra, nadal se hopsasa niby, nie? Ale im, ja, jak jestem dalej, to zmniejsza dystans koleżanka.
No hi.
Oj.
Dobra. No uważaj.
No, dlatego...
Co jest? Coś za mną idzie?
Machnęła mi, pomachała mi. Cześć, cześć.
Tu jeszcze jest. O, klucz znalazłem. Ale, kurde, jestem, mam zajęte wszystkie ręce.
Chcesz się zmienić?
Nie.
No weź! Nie chce mi się już entertainować koleżankę, nie?
No bije kolejny posąg!
Oj. No kurna, to cały czas mam się z nią wbawić w berka.
Trzeba, trzeba będzie powoli, kurwa, zacząć niszczyć te posągi doszczętnie.
No.
Ej.
Tu jest, tu jest jedna, która, na którą trzeba się patrzeć. I ta roamująca. Ja pierdzielę, mam przesraną sytuację right now.
Idę. Dobra, rozwalę ten posąg już do końca.
Trzy u mnie są!
Łata się. Dobra, rozwalam posąg, mam to gdzieś. Może się odczepią od ciebie wtedy.
Dobra, ro rozwal posąg i ona wtedy stanie w miejscu.
Dobra. Ja.
Dobra, uciekam.
Przestań ryczeć, głupia babo. Na górze jest klucz.
Na górze też widziałem butelki. No, biegnie do ciebie.
Oj, biegnie do mnie!
Potek.
O fuck! To może dam się złapać, bo mam apteczkę.
Nie wiem.
Ej, nie biegnie do mnie. Biegła. Zamknąłem się w pokoju. I przestała.
Przestała, powiadasz?
Ło, jest tutaj tak, na którą muszę się patrzeć. Fuck off!
Gdzie ona pobiegła?
Nie wiem, są dwie przy mnie.
Oh god.
Pi, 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 to, pi, to, pi, to, pi, to, pi, to, tak.
Co? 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 Co mówisz?
Uciekam! Dwie pab, dwie baby mnie gonią.
Co mówisz? O, kolejny posąg.
Nie, nie jestem przygotowany na taki entertainment.
Dobra, niszczę. Niszczę posąg.
Słyszę cię.
O nie! Aaa! Jak do mnie przybiegła sucz!
Są ich trzy.
Nawet...
O, cześć.
Nawet jej... Okej, nawet jej nie usłyszałem. Muszę się uleczyć.
Słyszę śmiech.
Muszę się uleczyć.
Uff, kurwa mać.
Szybka jest.
No. Jest je, nie, ja mam teorię, że jest jedna szybka, jedna, która se hopsasa i jedna, na którą trzeba się patrzeć.
Okej.
Mam butelkę, mam butelkę.
Pizgam dalej.
Jak mam wyrzucić slot?
Nie można.
Dobra, niszczę.
Brr. Też niszczę. No już trzeba niszczyć chyba.
Dobra, pizgamy, nie robimy tego, tego.
No, no. Dobra. O shit. Klucz mam.
Blisko mnie, czy blisko ciebie to było?
Nie wiem. Najwyżej zginę.
Albo najwyżej ja zginę.
Dobra. Spizgam kolejny.
Słyszę ją! Dobra, zatrzymałem ją chyba.
Nice.
Przez to.
Też spizgałem. No i co teraz? Ile mamy jeszcze?
Trzy.
Jeszcze trzy?
Tak, w prawym górnym masz.
A, dobra, widzę. Może tutaj jest?
Nie wiem, czy podbiec tam, gdzie ty niszczyłeś ten.
Jest tutaj. Niszczę. O Jezu, ten jest jeszcze, jeszcze cały. Dobra.
Słyszę kroki.
Ja się nie przyjmuję. Jak mnie, jak mnie dziabnie, no to jeszcze się uleczę i... O, słyszę ją.
Ja łażę z, z wyłączoną latarką, nie? Bo być może latarka sprawia, że jestem wykrywalny, czy coś.
Mhm.
Idę niszczyć ten posąg, który ty miałeś na wykończeniu.
Niszcz. Ja swój jeszcze niszczę.
Tylko gdzie on był?
A nie wiem.
Czy go zniszczyłeś ostatecznie?
Znaczy, no ten na początku zniszczyłem. Już dwa zniszczyłem.
O, dobra, jest.
Dobra, niszczę kolejny.
A nie! Jest... Dobra, mam! Uff.
Jeszcze dwa.
Tak, niszczę jakiś jeden. Nie gadaj, że ona do mnie biegnie. Bo słyszę kroki.
O, kolejna apteczka. Mam dwie apteczki, dobra.
To ty biegasz?
Tak, to ja.
Kurwa, nie strasz mnie!
Oj, biegnie!
Bierzesz ją na siebie?
Mogę ją wziąć na siebie. Chyba że ją robię tutaj.
No zostanie nam jeden posąg, mordo.
Cik, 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 cik. Wiem. Oj, pobiegł do ciebie chyba.
Mam apteczkę jakby co. Ten posąg jest na wykończeniu.
To gdzie jest ostatni?
Mam.
Gdzie jest ostatni posąg?
I'm fucking running away.
Don't know, rozdzielamy się i szukamy.
Wiesz, gdzie może być? Nie?
Don't know.
No, no.
O dobra, to jesteś ty, Jezu.
Ja pod... Ja podejrzewam.
Za tobą jest! Za tobą sprintuję!
Wow! To jest ta, co trzeba się patrzeć na nią!
Ta.
Yes!
Dobrze ci powiedziałem.
Ej, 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 patrzę się na nią i co? I dalej sprintuję. A!
U- Złapała cię?
Nie! Ale gapię się na nią!
Dobra, ja biegnę... Ja biegnę na górę.
Ja też biegnę na górę.
Może gdzieś na górze jest ostatnia. Ostatni posąg.
Nie wiem, kolejna apteczka tu jest.
Dobra, pobiegnę tu. Tutaj... Nie, Jezu, obsrałem się drzwi.
Nie sraj na drzwi.
Przepraszam, spięty jestem. A to jesteś ty, cześć, tutaj nie ma nic.
Uh! Tu nie ma nic.
Mhm.
No to ja podejrzewam, że na dole jest. Shut the fuck up.
Gdzieś jest, gdzieś jest, idziemy, idziemy, idziemy. O!
<laughs>
Złapała cię?
Tak. A druga tutaj stoi! Pobiegły dwie, kuźwa!
Gonią mnie dwie baby! Mm, Fuck, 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 fuck.
Uleczę, uleczam się.
Zostaw! Nie, o dobra, dobra, popatrzyłem się na nią, przestała biec.
Uleczyłem się, dobra, biegam.
Ty, babo, ty. Jest chyba określony czas, ile możesz się na nią patrzeć, bo ona znowu rusza. Kurna, uparta, goni mnie cały czas. Max, uciekaj! O fuck!
Aaaa! Dobra, nara. Tam biegnie kolejna, nie?
Zostaw mnie!
Okej, dobra, o.
Utrzymuję z nią kontakt wzrokowy!
Gdzieś tu musi być. O, jestem zbyt, zbyt zmęczony, żeby biec.
Otwórz.
Co to za miksturka? O, dobra, złapie mnie.
Przyspieszenia. Jeżeli niebieska, to przyspieszenia.
Mam przyspieszenie. Mam przyspieszenie, ale zaraz mnie złapie. Co mówisz?
Jestem w kącie, jestem w kącie, nie mam szans. Koleżanko, Max. Jedną, jedną mam na sobie, jedną mam na sobie, więc masz jedną mniej.
Ostatni. Ajaj.
Utrzymuję z nią kontakt wzrokowy. Przetrzy- Będę ją przetrzymywał tyle, ile mogę.
Nie ma. Okej.
Kurna, szkoda, że się nie da skakać.
A już... No nie ma nigdzie tego ostatniego!
Przestań.
Oho, dobra, zaraz będzie po mnie chyba.
Ta, my, po mnie też. Po mnie też.
Tu jest klucz potrzebny, dobra.
Yy, gdzie? Bo mam klucz.
Yy, na początku praktycznie.
Na początku?
Tak, gdzie jesteś? O, to chodź, chodź za mną. Otwórz te drzwi tutaj.
A jestem obsrany, powiem ci.
Te drzwi otwórz tu. Szybko. I tu będzie ostatni gdzieś. Musi być.
Mam butelkę.
I siekiera. I co? I... Dobra, wezmę siekierę. Gdzie jest ostatni?
I don't fucking know.
Ty, no nie mam pojęcia, gdzie może być ostatni.
Mam apteczkę.
Idę zobaczyć jeszcze tam. A tu? Tu jest zamk. Masz jeszcze klucz? Nie masz.
Nie mam. Urła.
O, nara. Ej, goni ciebie!
Rzuciłem butelką, ale nic nie zadziałało!
Zginąłeś?
Nie, mam, mam apteczkę.
A, no to dobrze.
No idź sobie, babo! Jest druga przy mnie, która, na którą trzeba się patrzeć.
Oj, biegnie coś do mnie.
To chyba jedna z tych...
Jop.
Na...
Nara. Nara, Maxiu. Nara!
Zginąłeś?
<laughs> Nie, mam apteczkę jeszcze.
A, szlak. Ja na dupie mam tą, na którą trzeba się patrzeć, więc mam trochę przesrane.
No już mam ostatnią apteczkę, użyłem.
Ewentualnie już zgubiłem. Zgubiłem ją, okej. Pobiegła w twoim kierunku.
Yy, klikając yy, ten, klikając scroll wyrzucasz rzeczy.
A, okej.
Nie wiem, gdzie był ten klucz. Nie wiem, gdzie był ostatni klucz.
Okay. <laughs> nie, nie wiesz, gdzie był Kla?
Klucz. Nie wiem. O, to ty, dobra.
Te, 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 te.
Aaaa!
<laughs>
Nara!
Czy to nie jest ta, na którą trzeba się patrzeć?
<laughs> Ała, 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 ała. No jeszcze żyję, ale pobiegła do ciebie teraz.
Nie mam apteczki, więc mam przesrane.
No ja też szukam ostatniej apteczki, ale...
Dobra, jestem w pomieszczeniach. Tych... Widzę ostatni! Niszczę go.
Niszcz gnoja.
To jest na wykończeniu!
Ja butelką rzucę.
Mam go!
Jeeeey!
Uuu!
Gdzie był?
Nice!
Gdzie był?
U góry, gdzieś w tym korytarzu na samym końcu. <laughs> Strach znikn!
Eee!
Wyczy czas! dwadzieścia dwa.
<laughs> Liczba osób, które przeży... Prze...
Prze y, dwie! Kurwa, zajebista ta gra, nie?
Ja pierdzielę. Co to było? Ja się cieszę, że ja tą grę dostałem, a nie kupiłem. Ile ona kosztuje?
siedemnaście złotych.
O Jezus Maria. Pięknie! Invitation to Fear! Cudowne. Piękne.
Piękny, piękny gameplay.